Trener Marek Wasiluk po wygranym 2-0 meczu z Zagłębiem Lubin. Trenerze, na początek poproszę o podsumowanie dzisiejszego zwycięskiego starcia.
O, naprawdę mówię to po raz kolejny, <laughs> niezależnie od wyników. Kolejny dobry mecz w naszym wykonaniu. Było ich w ostatnim czasie dużo, natomiast siedziało i w chłopcach, i w nas wszystkich to, że wyniki się nie zgadzały. Natomiast dzisiaj muszę pochwalić obie drużyny za kulturę gry, za to, jak ten mecz wyglądał, bo uważam, że piłka juniorska, jeśli będzie wyglądać tak, to możemy liczyć, że ci chłopcy będą trafiać wyżej i sobie tam spokojnie radzić. Jeżeli to są mecze, które są nieraz rozgrywane na poziomie bardziej emocji niż umiejętności piłkarskich, czysto czy taktycznych, no to trochę jest gorzej. Dzisiaj uważam, że obie drużyny trzeba docenić, ale skupiając się na naszej drużynie, to naprawdę to nie był łatwy moment dla chłopców i oni mi bardzo mocno wierzą, że są dobrzy, oni to czują, natomiast te wyniki to jest oczywiście bagaż, który nosili na plecach i dzisiaj absolutnie doceniam ich po raz kolejny zaangażowanie, ich charakter i to, jak do tego meczu podeszli, bo naprawdę walczyli i ze sobą, i z przeciwnikiem, i z tym, żeby przełamać tą niekorzystną serię, którą mieliśmy. Cierpliwość i dobra praca dzisiaj została wynagrodzona.
W trakcie transmisji mówiłem o tym, o czym pan mówi teraz, czyli że to po piłkarsku z obu stron był bardzo dobry mecz. W pierwszej połowie zwłaszcza było to widać moim zdaniem, jeżeli chodzi o taktykę. Tam było sporo badania przeciwnika, było oczywiście też bardzo dobrze piłkarsko. Takie mecze jednak mimo wszystko nie są codziennością w Centralnej Lidze Juniorów do lat 19.
No i potem się zastanawiamy, dlaczego problemem jest to, że zdolni juniorzy mają problem z przechodzeniem do seniorów. To ci juniorzy, którzy grali dzisiaj, to uważam, że są kandydatami na seniorów. Oczywiście wszystko zależy od nich, ale oni są przygotowani pod kątem mentalnym, pod kątem taktycznym. Być może czasem jeszcze fizyczności troszkę brakuje w starciu z seniorami, ale to są chłopcy, którzy są szkoleni. To nie są chłopcy wybrani, żeby osiągnąć cel, którym jest jakieś tam mistrzostwo, utrzymanie czy cokolwiek innego, tylko to są chłopcy, którzy są trenowani po to, żeby zostać piłkarzami. Oni to wiedzą, my to wiemy. Czasem niektórym brakuje w tym wszystkim trochę jeszcze takiego spokoju i cierpliwości, natomiast ta praca zawsze się, uważam, że obroni, a oni naprawdę pracują świetnie i tyle. I tak naprawdę takie trudne okresy trzeba przechodzić razem. Za chwilę pójdziemy i zaśpiewamy piosenkę, która nas niosła w tym tygodniu, bo dawno tego nie było i też chłopcy na to zasługują. Jest to dla nas runda niełatwa, dużo zamieszania z przekładaniem meczu, z odwlekaniem i graliśmy 3 mecze w tydzień, potem 2 tygodnie przerwy. Dużo się tego narobiło, natomiast mam nadzieję, że ten mecz znowu Pozwoli nam złapać taki rytm, do którego będziemy dążyć i tak jak mówię, odrzucając wyniki z ostatnich meczów, ci chłopcy naprawdę świetnie pracują i chwała im za to i to muszą trzymać, jeśli chcą być dobrymi seniorami.
To już na sam koniec. Czy i jeżeli tak, to jak trudno było chłopców odpowiednio do tego starcia zmotywować, bo tak jak pan mówi, ja też o tym mówiłem w trakcie transmisji, forma była, tylko tych wyników brakowało i w takich sytuacjach może być trudno, zwłaszcza jeżeli mówimy o piłce juniorskiej, przekonać chłopców, że oni naprawdę zasługują na te punkty i one z czasem, jeżeli dalej będą tak pracowali, przyjdą.
Wiesz, no tak naprawdę też to było bardzo duże wyzwanie dla mnie i dla całego sztabu i tak naprawdę jedyną rzeczą, którą możemy robić, to spokojnie i cierpliwie dalej pracować. Mamy wsparcie dyrektorów, mamy wsparcie ludzi, którzy przychodzą, obserwują nasze treningi, mecze, widzą, jak to wygląda, więc wiedzą, że my raczej nie siedzimy z założonymi nogami w swoim ciepłym kantorku i nie rzucamy piłki, żeby chłopcy grali, tylko są, tak jak mówię, cały czas trenowani. Czasem na efekt trzeba troszeczkę poczekać, ale mam nadzieję, że takie granie jak dzisiaj sprawia im ogromną przyjemność. Do tego oczywiście mają wsparcie swoich najbliższych i rodziców i to jest ważne, żeby też oni w to wierzyli. Do tego oczywiście od czasu do czasu trzeba dostać w łeb, ale myślę, że wynikami też udowadniają z drużynami z topu, bo potrafimy wygrywać z Zagłębiem, potrafimy wygrywać z Górnikiem, potrafimy wygrywać z Pogonią, która jest bardzo dobra. Natomiast mamy problemy z drużynami, które są gdzieś tam fizycznie nastawione na bardzo proste granie i każdy ma swoją drogę i niech każdy idzie swoją drogą. Ja uważam, że dostając takie wsparcie od ludzi, którzy zarządzają dzisiaj akademią, to mogę spokojnie pracować, robić swoje i ten spokój musi się przełożyć też na drużynę.